Witam ciepło i serdecznie wszystkich, którzy odsłuchują ten filmik. Z tej strony Agnieszka, Szepty Dnia. Um, Czuję ogromną potrzebę podzielić się z Wami propozycją na to, aby poradzić sobie w obecnej sytuacji i podzielić się ze swoim, ze swoją perspektywą. Nie mam zamiaru tutaj mówić o tym, czym jest koronawirus, jakie ma, jaki ma zakres, jak powinniśmy radzić sobie z samym wirusem, a jak sobie poradzić z sytuacją, w której się znajdujemy. Jakby nie chodzi mi o zwalczanie tej sytuacji, tylko o to, w jakiej energii, energii zestawić się z daną sytuacją. Czym się to różni? Dlaczego nie chcę walczyć, nie chcę robić niczego, żeby dać opór tej sytuacji, bo opierając się niej, rodzi się jeszcze więcej lęku, histerii i niepokoju, który już jest i tak wszechobecny. Pozornie rady, które będę dawać, mogą się wydawać nieznaczące. Jednak wierzę, że warto wejść akurat w tę postawę. I nie, nie, nie zakłada ona niczego. Ja nie chcę naprawdę, jeżeli cokolwiek wierzysz, um, czym jest koronawirus, um, to właśnie tak pozostań w tym. Moje rady są bez względu na to, czy uważasz, że on jest um, błahy, um, czy jest nadmuchany przez media, czy jest autentyczny, czy powinniśmy bardzo przestrzegać wszystkiego, o czym jest mowa w mediach, czy, czy nie, czy warto jest wychodzić na spacery, czy pozostać w domu.
Bez względu na to, czy uważasz, że w ogóle nie ma koronawirus, a to jest wpływ pięć G, czy to jest teoria spiskowa, czy nie, czy to jest wirus naturalny, czy zmutowany, bez względu na to, jaką masz ideę na tą całą sytuację, będziemy teraz przez najbliższe dwa bądź trzy tygodnie pozostawieni w sytuacjach kwarantanny. I nawet jeżeli nie dopuszczasz do siebie negatywnych myśli, to one krążą i masz z nimi do czynienia, bo wszyscy jesteśmy ze sobą w pewien sposób połączeni i wpływ mas ma na nas bezpośredni również wpływ, czy tego chcemy, czy nie. Czy yy, możesz nie łapać się myśli, które, które wirują, tak? Myśli są w przestrzeni, myśli nie są naszym elementem, yy, to nie są częścią nas, myśli po prostu krążą, one się pojawiają. Jakbyś medytował regularnie, to byś zobaczył, że one się pojawiają znikąd i jak się ich nie złapiesz, to odchodzą. Nie są częścią ciebie, tak? Więc te myśli pewne krążą i bez względu na to, czy, czy się ich złapiesz, czy nie, czy się otrzesz, czy podświadomie będą w tobie, w tobie wibrować, no to masz do czynienia czasami z bliskimi, którzy są w niepokoju. Odbierasz wiadomości, zaglądasz do telefonu i to wszystko po prostu stanowi o tym, że panuje wszechobecna, bardzo niska wibracja, wibracja lęku, wibracja, która zabiera, niszczy. To nie jest wibracja, która daje życie i zdrowie. I bez względu na to, jaki masz stosunek do sytuacji, w której się tutaj znajdujemy, to rada, o której, rady, które będę przedstawiać, będą służyć każdemu z nas. Przede wszystkim chciałabym, że jeżeli jest to tylko możliwe, żebyś zobaczył, że sytuacja, która ma miejsce, odosobienie, z którym przyjdzie nam się zmierzyć, jest próbą zatrzymania tylko tego ogniwa, tak? Jest, jest próbą poradzenia sobie z tym, więc możesz podejść łagodnie, z łagodnością do tego, co się wydarza, tak? Bez, bez takiego wielkiego przejęcia, tylko z uczuciem wdzięczności, że Masowo ludzie będą starali się jak najbardziej, jak najlepiej umią, każdy na swój sposób, zatrzymać coś, co budzi strach i lęk. I dzieje się to dla Twojego dobra, więc jakby podejdźmy do tego łagodnie, szukajmy pozytywów. Dzieci cieszą się, że nie muszą iść do szkoły. Bardzo dużo osób odkrywa, że praca zdalna z domu jest świetnym rozwiązaniem, że być może warto o tym pomyśleć, żeby w ten sposób pracować już dłużej. Może pracodawcom też się okaże, że to jest naprawdę całkiem opłacalne. Wyszukujmy z tego, o ile się tylko da, tak? O ile się tylko da, znaleźć coś pozytywnego. Mi nie chodzi o mydlenie oczu, żebyśmy nie patrzyli naprawdę realnie, ale pamiętajmy, że bardzo często nasze perspektywy nie mówią o całej prawdzie, która jest, że pewnych rzeczy w ogóle możemy nie dostrzec, więc zakładajmy, że skoro nie możemy dostrzec całej prawdy, nie jest ona do końca dla nas dostępna, to wybierzmy sobie tą perspektywę, więc wybierzmy coś, co będzie najbardziej łagodne, co będzie na nas pozytywnie wpływać. To jest po pierwsze, tak? Po drugie, co ty możesz zrobić w tej chwili? Ja dzisiaj miałam w nocy bardzo, bardzo dużo takich wizji, spływały na mnie cały czas, że, że przede wszystkim potrzebny jest nam spokój, że przede wszystkim potrzebna nam jest harmonia, żeby ją utrzymać przy tak wszechobecnym lęku globalnym, to naprawdę musimy zrobić wszystko, żeby być w jak najlepszym nastroju. Na chwilkę spauzuję. Musiałam pomóc komuś z rodziny tutaj. Potrzebowali mnie na chwilę, dlatego łączę się jeszcze raz w tym apelu. Um, co możemy zrobić dla siebie bez względu na to, jakie mamy podejście do tej sytuacji? E, nasz dom może rozbrzmiewać pozytywna, fantastyczna muzyka. Słuchajcie, wszyscy jesteśmy jakąś wibracją, wszyscy nosimy w sobie jakieś dźwięki, drgamy czymś, wszyscy jesteśmy falą. I naprawdę słuchanie muzyki, która przynosi nam pozytywne myśli, która nas pobudza do tańca na przykład, albo która przynosi ukojenie i spokój, to jest naprawdę coś, co możemy wykorzystać. Zamiast śledzić na bieżąco media, zamiast wsłuchiwać się właśnie w przesłanie, które stamtąd płynie. Naprawdę, uwierzcie mi, niczego nie stracicie, jeżeli przez wyłączycie się, odłączycie się od mediów, od telefonu, od wiadomości, radia, telewizji, a dom zacznie rozbrzmiewać muzyka. To będzie coś zupełnie innego. Stworzycie enklawę radości i uśmiechu. Na pewno skorzystają na tym dzieci. Może spróbujcie odprężyć ciało, poruszać się. Jeżeli spędzacie ten czas właśnie w, w gronie dzieciaczków, no to od razu możecie wykorzystać tę sytuację, żeby zrobić jakieś tam zabawy, tańce. Bądźmy dla siebie życzliwi w tych dniach. Bierzmy pod uwagę, że jesteśmy poddenerwowani, że szybciej wychodzą z nas jakieś słowa, których byśmy nie chcieli, um, um, z którymi nie chcielibyśmy tak naprawdę, żeby z nas wychodziły, a wręcz się wyrywają, tak? Więc um, miejmy to na uwadze, stosujmy wszystko, co spowoduje nasze wyciszenie, wejście w uważność i spędźmy ten czas, nie wiem, na oglądaniu pozytywnego przesłania, jakichś filmów, które dają nam uśmiech, radość, radość, zapomnienie na chwilę, tak? Nie stymulujmy się kolejnym stresem, tak. Jeśli masz zwierzątko w domu, przytul się, ojejciu, ile one generują miłości, jak one się cieszą z tego, że my jesteśmy całymi dniami teraz w domu, naprawdę. E, może mieszkasz w domku i możesz wyjść na ogródek przed swój dom. E, może wreszcie możesz sobie zrobić wszystko, co byś chciał w domu, a na co nie miałeś czasu, tak? Więc e, znajdź, znajdź całą masę rzeczy, których możesz zabarwić to, co się dzieje, pozytywną nutą. Relaksuj się, kiedy tylko możesz. Słuchajcie, kąpiel, jeżeli masz wannę w soli i ta łączność z minerałami, nie dość, że to wzmacnia organizm, tak, to jeszcze po prostu um, twoje ciało się odpręża. Um, Też chciałabym Wam przedstawić, już pewnie gdzieś tam mówiłam, o takim sposobie mycia się, który mm, Naprawdę działa, nie? Oczywiście nie chcę, żebyście to traktowali na wiarę, po prostu spróbuj, spróbuj każdego razu, każdego dnia, codziennie. Za każdym razem, kiedy wchodzisz się wykąpać, umyć, umyć głowę, ręce, cokolwiek, zmywaj z siebie wszystko, co ci nie służy, wszystko, co cię ogranicza, blokuje, co nie jest twoje, co zostało narzucone, co przychodzi ze strefy lęku, stresu, choroby i zmywaj to na każdej płaszczyźnie duchowej, mentalnej, emocjonalnej, fizycznej i na każdej jednej, która tylko jest. A puste miejsce wypełniaj światłem, miłością, pokojem, harmonią i zdrowiem. Naprawdę zobacz, jak to będzie na ciebie działało. Bądź uważny w tym. Sam sprawdź, sam sprawdź, jakie to daje efekty, tak? Mm, teraz kolejne rzeczy, no bo to jest dopiero początek tutaj. Mm, e, e, więc to jeszcze nie e, ciężko jest zwariować, chociaż energia naokoło naprawdę ciężka. Natomiast jeżeli to będzie już czwarty, piąty dzień, zobaczycie, to naprawdę może się okazać mm, bardzo trudnym doświadczeniem. I proponuję Ci, planuj sobie dzień. Wstań rano, daj sobie chwilę na pobycie z sobą. Nie musisz się już nigdzie śpieszyć. Możesz sobie zrobić gorącą wodę, kawę, nie wiem, jęczmień do picia, cokolwiek tylko preferujesz, cokolwiek jest twoje, bez, bez jakichś tam na, na, na narzuceń. Usiądź wygodnie, znajdź sobie taką przestrzeń, może jeszcze zdążą cię nie obudzić dzieci, albo nie zaglądaj pierwsze co do telefonu, nie sprawdzaj, jakie są wiadomości. Posiedź sam ze sobą, daj sobie tą przestrzeń, albo zajmij nawet toaletę na chwilę, jak jest was tam bardzo dużo. Albo po prostu poproś o to, posiedź chwilę i stwórz swój plan. Może dzisiaj będzie świetnym planem zrobić porządek w szafie. Może pobierz wszystko to, co masz do prania, może yy, przygotuj coś, może w Twoim planie niech będzie upieczenie ciasta, może niech w tym planie będzie godzina z dziećmi, albo napisz list. Napisz list do yy, przyjaciela. To jest świetny moment, wiecie, życie zmusza nas do tego, żebyśmy na chwilę się zatrzymali, żebyśmy naprawdę podjęli refleksję. I um, więc wykorzystaj ten moment, napisz list nawet do kogoś, jeśli już nie żyje. E, wiecie, my wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni i Nie jesteśmy ciałem z duszą, tylko duszą z ciałem, więc wszystko to, co, co, co coś w jakiś sposób manifestujemy, ono dociera tam, więc napisz list do kogoś, do kogo chciałbyś się pojednać. Może do samego siebie. Rozwiązań jest mnóstwo, ale chodzi mi o to, żeby wykorzystać naprawdę twórczo, kreatywnie ten moment na wszelkie rzeczy, na które nigdy nie masz czasu. Może na książkę, która czeka od tygodni. Stwórz wyjątkowo piękne ognisko domowe, sobie tutaj wypisałam. Tak, to jest bardzo ważne, żeby się wspierać teraz nawzajem, tak? Że dzwoni do ciebie twoja bliska osoba i być może ona jest właśnie teraz naładowana wielkim ogromem lęku, strachu. Um, zatrzymaj to, powiedz, ja wiem, wiem, znam te wszystkie historie, poczekaj, poczekaj, zatrzymaj się, bo zapomnę ci coś powiedzieć najważniejszego. I po prostu przejmij kontrolę nad tą rozmową, daj coś pozytywnego, wesprzyj, powiedz, ym, powiedz, co do tej osoby czujesz. To jest świetny moment. Yy, za co go lubisz, za co szanujesz, yy, co ci dał. Yy, I podziel się właśnie tym, że a wiesz, ja stworzyłem w tej całej sytuacji ten, taką i taką sprzyjającą um, przestrzeń do tego, żeby sobie tam, wiesz, posprzątać, żeby posegregować, żeby, żeby zająć się grami. Wspomnij może coś pięknego. Wiecie, ja dzisiaj się obudziłam, bo miałam całą, całą noc niesamowite takie sny. Schodziło do mnie właśnie to, jak bardzo potrzebujemy spokoju. Zresztą od kilku dni też jestem wspierana tymi myślami przez braci, siostry duchowe, osoby światłe, soul workerów i bardzo mocno ze mną to rezonuje i naprawdę dzisiaj w nocy też wchodziło do mnie to, abym sobie przypomniała, że jest to jedynie doświadczenie, że to, co stałe, niezniszczalne, trwa i jest i się tylko temu przygląda. I jak, jak ważne jest po prostu szerzenie teraz miłości, światła i, I obudziłam się rano i stwierdziłam, że będę celebrować życie. Wystroiłam się, pomalowałam, a poczułam, że chcę być dzisiaj w bieli, w turkusach, że chcę być ubrana odświętnie, wyperfumowana. Celebruję to, że jestem w takiej obfitości, wiecie, ja zaglądam, mam wszędzie zgromadzone dobra do jedzenia. Wkładałam pranie do szafy, tak patrzyłam i mówię, jej, jaka jestem szczęśliwa, że mam, że opływam w takim dobrobycie, że tyle rzeczy mam, że mam takie ładne właśnie sukienki, że mm, mam gdzie mieszkać, że słońce jest takie piękne, wspaniały poranek. I to uczucie wdzięczności naprawdę polecam, bo ono rodzi spokój. A teraz naprawdę najbardziej potrzebujemy tego, że podjęłam takie wyzwanie, do którego zachęcam, żeby codziennie pisać, za co jestem wdzięczna w swoim życiu. I chcę od trzech do pięciu rzeczy codziennie wypisać. A, a jestem wdzięczna, jestem wdzięczna za, za wszelkie telefony. Nawet jeżeli one nie są ze sobą bardzo dużo lęku, to, to dociera do mnie, że to z poczucia troski, bo jestem dla kogoś ważna. Że ktoś chce się mną zaopiekować i, i tak transformuje wszelkie informacje, które napływają od Was. Agnieszka, naprawdę nie olewaj tej sytuacji, to jest takie trudne, to jest takie coś tam, tutaj rozmowa pani z Włoch, tam kogoś innego, tam. Słuchajcie, to wszystko są naprawdę bardzo cenne rzeczy, które pokazują mi, jestem dla Was ważna i dziękuję i odsyłam tym samym, odsyłam spokojem, miłością, wsparciem. Stwórzmy teraz enklawę miłośmy, miłości. Bądźmy po prostu jedną wielką rodziną pełną spokoju. I bez względu na to, jakie ty masz do tego podejście, bo ja nie mówię tutaj przestań dbać o higienę, czy wychodź, nie wychodź na dwór, to wszystko pozostawiam każdemu indywidualnie, nie będę zachęcać do, do niczego, bez względu na to, jakie tam sama mam do tego podejście. I też to jest bardzo ważne, bardzo ważny komunikat, bo mnóstwo naprawdę pięknych dusz widzę, że znowuż się też kłóci, dostaje kota na to, że ktoś uważa inaczej niż ja. No przecież są, są głosy, że wystarczy posłuchać tej wiadomości, tamtej wiadomości i prawda wygląda tak. Czemu ty te, tego nie chcesz zobaczyć? Słuchajcie, spokojnie, spokojnie, naprawdę rób wszystko, co jest w tobie Co budzi w tobie spokój i przestrzeń do tego, że zachowujesz się najlepiej i najstosowniej teraz. I pozostań w tym i nie oceniaj drugiego, nie namawiaj do niczego, nie namawiaj do swojego punktu widzenia, tylko bądźmy dla siebie życzliwi i pomocni teraz, najbardziej jak się da. Łagodnie możesz powiedzieć, wiesz, ja mam podejście takie, takie i takie. I nie oczekuj, że przekonasz kogoś, tak? No to jest bardzo agresywne i mm, y, może mieć zupełnie inne skutki. Zachęcam do tego, żeby odejść od telewizji, od mediów, żeby y, zamiast tego włączyć sobie na YouTubie szum lasu, y, albo pooglądać po prostu, jak piękna jest ziemia, jak piękny jest świat, żeby przepełniać się pięknem na, na, na co dzień. E, śpiewają ptaki, słuchajcie, codziennie. Naprawdę można. W ogóle dźwięk ptaków jest przecudowny i też można sobie wrzucić na YouTubie i po prostu podnosić swoje wibracje w ten sposób. Więc zamiast wiadomości, naprawdę jak obejrzysz wiadomości raz na dwa dni, na pewno nic się nie, nic się nie ominie. Tak? Tam naprawdę nie musisz śledzić tego z minuty na minutę, z godziny na godzinę i jeżeli dojdziesz do kolejnej eksplozji w sobie, e, e, dzielić się tym za chwilę z kimś innym i szerzyć e, lęk, tak? Szerzmy pokój, miłość, harmonię. Jest to ogromny sprawdzian dla wszystkich, którzy mm, doświadczyli już tej perspektywy, o której mówię. Jeżeli wiesz, że jedyną prawdą o tobie, jedyną stałością jest to, że jesteś, przypomnij to sobie. Jeżeli uległeś tej całej panice na zewnątrz, przypomnij sobie, że to jest tylko doświadczenie. Bardzo mocne. Ale jedyna prawda o tobie to jest to, że jesteś. I twój trzon jest niezniszczalny. Jesteś wszechpotężny. Jesteś miłością. Jesteś życiem samym sobie. I zresztą co by nie mówić, to po prostu jesteś. I wszystko przychodzi i odchodzi. A ty możesz po prostu to obserwować. I to, do czego cię zachęcam, reagować w sposób otwarty, czyli dawać światło, tak? Bo lęk zabierze drugiej osobie bardzo dużo, tak? Zabierze tobie, zabierze drugiej osobie, tak? Ale pokój, miłość, harmonia bardzo obdarowuje, daje życie, daje silny układ odpornościowy. I Bądź jak świeca, która odpala milion innych. Nic na tym nie tracisz. Świeca nie traci, że przekazuje płomień. Po prostu rozpala. Rozpalaj swoje serce, rozpalaj serca innych. Bądźmy teraz w jedności. I nie ma czegoś takiego, że ach, on jest taki, on jest częścią ciebie. Przypomnij sobie, przypomnij to sobie wszystko i świeć, ile się da. Nawołuję do grupowych medytacji. Ja co dnia łączę się z medytacją, którą zorganizowała Małgosia Kwietniewska o dwudziestej drugiej. Medytacja transformująca wszelki lęk w pokój i miłość. Ale jest ich mnóstwo. I nie chcę organizować kolejnej. Przyłączam się do już takiej, która istnieje, bo nie chodzi o to, żeby coś było twoje, moje, tylko żeby było jak najwięcej nasze i um, dlatego podlinkuję te wydarzenie, um, aby można było do niego dołączyć. E, ale jeżeli czujesz jakieś inne, to obojętnie, po prostu łączmy się grupowo e, i, i dzielmy miłością. Kocham Was wszystkich bardzo, tak jak umiem kochać siebie i liczę, że się nam to wszystko uda właśnie teraz, że zobaczymy, zobaczymy, jak wielka przestrzeń miłości, jak może, jak może pomóc nam, bez względu na to, jakie ty masz podejście do tej sytuacji, czemu to jest, jakie to jest, jak poważne, jak niepoważne. Rangi poważności nie zniesiesz tym, że wniesiesz do swojego domu pokój. Nie zniesiesz po prostu um, rangi powagi, y, jeśli wpuścisz do siebie uśmiech. Wszystkiego dobrego. Namaste.